Widzowie, ale ekstra, już niedługo zaczynają się wakacje, aż mam ochotę zjeść sobie loda, bo przez wakacje będę mogła jeść codziennie lody, ile tylko chcę i będę mogła robić co tylko chcę, tak? Dzień dobry, poproszę tego tutaj pysznego, niebieskiego, jaki to jest? Bubble gum, czyli guma balonowa, a wy widzowie, jaki macie ulubiony smak loda? Napiszcie mi w komentarzu i też zostawcie łapeczkę w górę. Kto się cieszy, że się zbliżają wakacje, klika łapeczkę. Jestem ciekawa, czy moi widzowie już się nie mogą doczekać. I przez wakacje też mogę sobie pograć. Zobaczcie, ile mamy tutaj różnych play. Klikamy i gramy sobie w jakieś maszyny, jakieś czołgi. Co tu tam jest? Ja wszystko wygram i możemy też na motorku sobie jechać. Idziemy. Ln, ln. Ale fajnie, normalnie ekstra. Przez te wakacje będę mogła robić tyle rzeczy, ale, ale właściwie co takiego? Bo na Brookhaven w sumie nie ma aż tylu miejsc, gdzie mogłabym się cieszyć wakacjami. Co mam jechać nad jeziorko, nad staw? Dobra, przyjdę sobie do lodziarni, przyjdę sobie pograć. Ale co ja będę robiła przez dwa miesiące? Przecież to jest tyle czasu. A co gdyby stworzyć takie Brookhaven tylko dla dzieci? I byłyby tam takie opcje, jakieś, nie wiem, zjeżdżalnie, jakieś baseny zewnętrzne, park rozrywki, rollercoastery na Brookhaven. Ale byłoby ekstra. A no ale tego na razie tutaj nie ma, to może my musimy to stworzyć. Więc widzowie, jeśli chcecie to zobaczyć, to klikajcie jeszcze suba, żeby nie ominąć żadnego filmu, takich właśnie jak ten, podobnych. Zawsze jak dostaniecie powiadomienie, wbijajcie. Kto ma subika, oczywiście dostanie powiadomienie i to z dzwoneczkiem musi być subik. Dobra, no to teraz co? Ja się teleportuję i spróbuję stworzyć tu Brookhaven, prawdziwe, wakacyjne Brookhaven. Dobra, jesteśmy widzowie już na Brookhaven, więc ja teraz szybko pędzę tam, gdzie jest właśnie jeziorko i nie ma tutaj wody, więc ja będę musiała sobie wpisać Realistic Water, żeby woda była rzeczywiście realistyczna i naprawdę to wyglądało ok. Zobaczymy teraz, jak to tutaj rozmieścimy. Zobaczmy sobie, trzeba będzie to powiększyć. Gdzie ja mam tutaj tą skalę? Ok. Dobra, powiększamy widzowie. Musi być kompletnie bardzo duże jeziorko, patrzcie. Wow, ale to się prezentować będzie. Robimy wodę elegancko, powiększamy. A o, dobra, czekajcie jeszcze tutaj. Dobrze, i tak wygląda jeziorko mniej więcej. Ok, jeszcze tam. Wow, ale mamy realistyczną wodę, zobaczcie. Potem sobie w to zagramy oczywiście. I tutaj mamy dalej wodę. Okej, chyba już wszystko git, więc mogę to sobie odklikać. Wow, ale ekstra, nieźle. Dobra, to teraz ja może wpiszę sobie tutaj sun. Zobaczymy, co się będzie... O właśnie, chmury też muszą być, zobaczcie. Musi też być słoneczna pogoda, ale czy to jest słoneczna pogoda? Nie wiem, ale może jakieś takie ładniejsze. O, to jest ładna pogoda. Jaka woda, jak ta woda się prezentuje. Tu trochę wygląda jak śnieg, ale ona jest taka krystalicznie czysta. Albo to lepiej, widzowie. To będzie lepiej wyglądało. Wow, jak jest taka pogoda na dworzu we wakacje, to jest ekstra. Dobrze, i ta woda teraz znacznie lepiej się prezentuje.
Dobra, co my możemy sobie tutaj jeszcze postawić? Na przykład możemy wpisać pool, co się kojarzy właśnie z basenami, bo możemy oczywiście sobie dać jakieś fajne tu kółka na przykład. O, do pływania, zobaczcie, można sobie pływać. Flamingi też, właśnie, flamingi muszą pływać po jeziorze, to też będzie super zabawa. Dobra, zobaczmy, co tutaj, o, materac, proszę bardzo, materac też musi być, czekajcie, przesuniemy go sobie. Materac też niech sobie pływa, ktoś będzie mógł skorzystać. Co jeszcze możemy sobie tutaj znaleźć? Zobaczmy. Leżaczki, pool party, o właśnie, to się też przyda, zobaczcie. To będzie też fajne dla maluchów, które nie potrafią jakoś za bardzo się pluskać we wodzie, więc dla nich mamy coś takiego. Co jeszcze tu jest? O, zobaczcie, jakaś hot tuba. Ej, to może będzie ciekawe. Patrzcie, jak to się prezentuje. To nie tylko będzie Brookhaven wakacyjne dla małych bejbusiów, ale też dla dorosłych, więc zróbmy sobie to gdzieś, gdzie jest tak w miarę płasko, żeby dorośli sobie też mogli z tego korzystać. Na przykład, no nie wiem, tutaj to postawimy. O, dobra. I tutaj będą mogli sobie patrzeć z widoczkiem bardzo ładnie. Oczywiście zróbmy tu im też jakieś leżaczki, żeby nie było, tak? Muszą też mieć ładnie leżaczki koło tego. Czekajcie, się tutaj obrócę. Uwaga, będę teraz to obracać. E, tak, względem zielonego. O tak, dobrze. W kierunku słońca. Ups, coś poszło nie tak, czekajcie, dobra. Dobra, leżaczki mamy, wygląda już cool. Mamy też coś takiego, zobaczcie. Wow, ej, to wygląda też kozacko. Wow, możemy takie coś sobie rozłożyć i po prostu patrzeć też. Dobra, to dajemy sobie tutaj na plaży, albo wiecie co, tutaj dam chyba jakąś zjeżdżalnię. Także tutaj sobie rozłożę to, dobra, czekajcie, trzeba to obrócić oczywiście. Tak, tak, cyk, cyk, wow, dobra, to już się prezentuje kozacko, zobaczcie. Okej, damy sobie jeszcze z drugiej strony, żeby były dwa, no bo wiadomo, że nad jeziorem jak jest, oj, znowu kliknęłam źle, jest y, ciepło, to jest naprawdę sporo osób. No i damy jeszcze może trzeci, żeby właśnie tak wszystko razem pasowało. Okej, elegancko, tak to się prezentuje. Teraz szukamy właśnie jakiejś zjeżdżalni. Widzę, że tutaj są jakieś zjeżdżalnie, ale czekajcie, co... Ej, patrzcie tego, <laughs> to tutaj jest nubek. Okej, bierzemy tą zjeżdżalnię, patrzcie, okej, wciskamy. Ej, czekajcie, co tu się teraz stało? Dobra. Bierzemy ją sobie tutaj, przenosimy oczywiście, dobra, musimy ją obrócić tak, żeby ona wskakiwała, znaczy osoby, które będą z niej zjeżdżać, żeby sobie wskakiwały do wody, nie? Patrzcie, wow, ale kozacko, tak jest najlepiej. Dobra, chociaż nie, czekajcie, troszkę przesunę. O tak, wow, i teraz będzie można wyskakiwać, ale ja to zrobiłam ekstra. Dobra, co my możemy tutaj jeszcze dać? Mm-hmm. Dobra, mamy to, ale widzowie, zobaczcie, co ja jeszcze tutaj znalazłam. To jest dopiero kozackie. To damy gdzieś tutaj, albo, hmm, albo nie wiem, gdzie możemy to dać. W sumie może tutaj, to też będzie taka strefa, zobaczcie. To może przesuniemy w ogóle gdzieś indziej. O, mam pomysł, to w ogóle damy sobie tutaj zaraz. A to niech tu będzie też blisko właśnie jeziorka. To będzie taka strefa dla mniejszych dzieci. Zobaczcie, tu są też leżaczki, że rodzice mogą pilnować. Takie spa, o zobaczcie, z, właśnie z palmami. Ej, może my palmy byśmy tu zrobili. Okej, czyli teraz będę musiała ładnie ułożyć to.
Dobra, damy może to tu, rotate, czyli obracamy. Może jeszcze troszeczkę jakoś tak, dobra, zobaczymy, może... A nie wiem, gdzie to postawić, no. Gdzie to postawić, dobra. Jakoś to tutaj ogarniemy. Albo dobra, niech to już jest tutaj. Nie, bo to najbardziej pasuje tu. Ej, w ogóle zniknął mi jeden ten. To wiem, już wiem, co zrobię. Po prostu zamiast tego leżaka dam tutaj to. <laughs> I to jakoś przesuniemy sobie. O, zobaczcie, to sobie przesuniemy, to sobie też przesuniemy. O, elegancko, tak może być. No już coraz lepiej to wygląda. Ogólnie patrzę sobie, co tutaj jeszcze możemy dać. O, na przykład możemy dać sobie bilarda. Kto by chciał pograć w bilarda, może na przykład przyjść sobie pograć w bilarda. Czajcie to? Będziecie mogli sobie pograć w bilarda, tylko gdzie my go sobie ustawimy? Może... Może nie... Oj, coś tu kliknęłam. Może niekoniecznie na plaży, ale gdzieś tutaj dalej będzie taka strefa. Zaraz ją sobie zrobimy, więc na razie zostawiamy tam bilarda. Patrzę sobie, co tutaj jeszcze jest. Okej, patrzę. O, może taki baby też, basenik dla kogoś się przyda. Właśnie, może też być, niech tutaj jest. Wow. I jeszcze jeden basen, no bo basenów nigdy za dużo, tak? Jak jest ciepło, to się wszyscy chcą kąpać, tylko gdzie my byśmy go sobie postawili, widzowie? Ten basen może gdzieś tutaj, o, patrzcie. <laughs> Tutaj się też kąpią, zobaczcie, ale ekstra. Dobrze, to teraz jeszcze szukamy sobie jakiejś może zjeżdżalni takiej, żeby była jakaś super zjeżdżalnia, jakby to tutaj nazwać. Dobra, widzowie, po dłuższej chwili prezentuję to się w taki sposób, trochę tutaj poprzekształcałam, dodałam tą zjeżdżalnię, tutaj to przesunęłam, dodałam palmy, mamy więcej leżaczków, tu jest właśnie basenik, oczywiście więcej też pontonów, materace, wszystkiego. Zrobiłam tutaj też przejście w postaci takiego mostku, żeby mogli sobie swobodnie ludzie przejść. Co my jeszcze tu mamy? Oczywiście też jakieś leżaczki, jakaś, jakiś basen z tutaj kulkami dla dzieci bardziej. No i to już jest bez zmian, także tak to się prezentuje. Lecę teraz zrobić coś jeszcze, dlatego że to jest nie tylko związane właśnie z wodą, ale też może zrobimy sobie jakiś park rozrywki. Co wy na to? No i mamy tutaj, proszę bardzo, postawię sobie teraz Dem Park. O, to będzie idealnie tutaj pasowało, widzowie, zobaczcie. Wow, kozacko. Dobra, musimy to teraz tylko odwrócić. Dobra, postawiłam teraz, widzowie, Dem Park, czyli park rozrywki. Będzie można tam sobie wejść, ale zrobimy jeszcze większy go. Jeszcze większy, jak największy. Czekajcie, rozszerzymy go. Elegancko tu jeszcze, chociaż nie, czekajcie, on teraz, on teraz, do, a dobra, dobrze wygląda. Okej, zobaczcie, jaki gigantyczny park rozrywki. Ale kozacko normalnie, tylko trzeba będzie tutaj sobie dojechać. Dobra, co możemy jeszcze tutaj postawić? McDonalda, właśnie, McDonald też się kojarzy, ale może w-, damy sobie coś takiego, o, może jakąś taką rzecz, żeby można było sobie przyjść i podziwiać piękne Brookhaven. Zrobimy to naprawdę gigantyczne, tylko trzeba to dobrze postawić. Zobaczcie, jakie to jest gigantyczne. Będzie widać całe Brookhaven. Co jeszcze możemy dać? Ten plac zabaw wklejmy tutaj, widzowie. Zobaczcie, to będzie lepiej się prezentowało, bo będzie bliżej wody i można go sobie znacznie wtedy powiększyć. O, patrzcie, tak. Mamy piaseczek. Super, super to wygląda. Oczywiście przydadzą się też ławeczki, bo tutaj widzę, że chyba nie ma ławeczek, także sobie wklejam ławeczkę. Okej, mam ławeczkę, obracam ją, cyk, mamy pierwszą ławeczkę, ale pięknie. Obok moglibyśmy dać też jakieś kwiaty, tutaj jeszcze coś takiego znalazłam, dobra, im więcej, tym lepiej, patrzcie na to. Wow, ale to się prezentuje, naprawdę ekstra. Mm, oczywiście coś tutaj jeszcze może bym znalazła, na przykład jakąś latarenkę, żeby to wszystko ładnie udekorować, żeby było ładnie, bo to będzie taka strefa. Damy im jeszcze coś takiego, żeby było co robić, tak jest, co tutaj jeszcze widzę? E, hmm, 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 może damy to. O, patrzcie, im więcej, tym lepiej. O, to jest takie coś, żeby sobie chodzić. Troszkę to sobie powiększę. Dobra, tak jest. No, i tutaj można sobie chodzić. Widzicie to, jak ekstra to zrobiłam? Okej, no to dajmy sobie jeszcze tutaj palmę, <laughs> dlatego że jesteśmy na wakacjach. Więc chcemy mieć palmy, to jest oczywista oczywistość, prawda? Dobra, stawiamy palmy wzdłuż alejkę, tutaj robimy palm, żeby to było, że jesteśmy właśnie nad wakacjami, na wakacjach, okej. A wy, widzowie, dokąd jedziecie na wakacje? Dajcie znać. No i tak to się prezentuje, więc ja teraz klikam play i zobaczę sobie, jak będę się tutaj czuła. No widzowie, ja już sobie wbiłam i teraz biegnę, widzę już w oddali moją zjeżdżalnię, którą sobie tu postawiłam. Woohoo! Także biegnę. No i dobiegłam, zobaczcie tylko na to, widzowie, ale jest tutaj przepięknie, mamy basenik, mamy do zabawy kulki, <laughs> haha, i jest tutaj wysepka oczywiście, ale też jaka piękna jest ta woda, jak ja piękną, realistyczną wodę zrobiłam. Wow, mamy leżaczki elegancko. Mamy tu... Ej, co się stało z tą palmą? Ej, ta palma coś tutaj się wrosła w ten, w ten piasek, to nieważne. Ale mamy też tutaj kładkę, możemy sobie przejść, mamy flamingi, możemy pływać i nie tylko, wow. I są też zjeżdżalnie, tam jest ten mój plac zabaw. Idę sobie w ogóle zobaczyć tutaj, ale ekstra, patrzcie, oni się bawią. <laughs> Ha, ale super to zrobiłam. Teraz Brookhaven wygląda znacznie lepiej, jest przygotowane po prostu na to, co tutaj się będzie działo, czyli na wakacje. Także ja, ja mogę się teraz wspiąć. O, idę do góry, widzowie, zobaczcie, zobaczcie i będę jechać, wow! I zjechałam. Idę jeszcze wypróbować tą zjeżdżalnię i te wszystkie inne rzeczy. A wy napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek, czy chcielibyście jeszcze jakiś odcinek, jak tworzę grę właśnie inną niż Brookhaven. Teraz się wspinam, jeszcze wam pokażę, jak zjadę. I pamiętajcie, żeby dołączyć do mojej grupy z Robloxa, nazywa się Team PatiX. I też do grupy na Facebooku zapraszam wszystkich. Okej, ja idę jeszcze do góry, do góry, zdążę, zdążę, zdążę. Może zjadę i jeszcze wam pokażę. I kto jeszcze nie kliknął suba, niech klika. Ja teraz wskakuję, uwaga, uwaga. Ej, czemu nie? O, jedziemy na pontonie! Ny, ny, ale zrobiłam ekstra zjeżdżalnię, uwaga, uwaga, uwaga. I co jest, co jest? Jaka długa!
Jest! Ale mnie wywiało aż na tym pontonie, ale to było ekstra. Widzowie, to życzę wam udanych wakacji. Cieszmy się i bawmy się. Ja idę też korzystać z Brookhaven, ale są palmy. I ja, i tam jest to koło, idę wszystko wypróbować.